Dzień dobry, witam Cię serdecznie tutaj na podcaście Esencjalnie. Ja mam na imię Kinga, to jest miejsce, w którym rozmawiamy sobie o minimalizmie, rozwoju osobistym, generalnie o tym, jak lepiej, radośniej i zdrowiej żyć. Temat dzisiejszego odcinka może trochę kontrowersyjny, a mianowicie jest nim inflacja stylu życia. Jest to bardzo ważny temat, bo takie mam jakieś wrażenie, że troszkę mało się o nim mówi tutaj w polskim świecie minimalizmu, w polskim świecie YouTube'a, a tak naprawdę ta właśnie inflacja stylu życia może być takim naprawdę poważnym <laughs> problemem, jeśli chcemy oszczędzać pieniądze, jeśli chcemy realizować jakieś swoje cele długoterminowe, które właśnie wymagają środków finansowych, jeśli chcemy na przykład budować sobie poduszkę bezpieczeństwa finansowego, czy na przykład pozwalać sobie na jakieś takie, wiecie, bardziej ekstrawaganckie wyjazdy, podróże. Tutaj ta inflacja stylu życia, jeśli ona wymyka nam się spod kontroli, to właśnie możemy, może nam utrudniać realizowanie tych celów. No i o ile na tą inflację, która generalnie jest wszędzie w sklepach, nie mamy wpływu, no bo <laughs> wiadomo, że ona zależy od wielu niezależnych od nas czynników, o tyle na nasz własny styl życia jak najbardziej mamy wpływ i o tym jest w zasadzie cały ten kanał. No i chciałam właśnie dzisiaj opowiedzieć o tym, czym jest inflacja stylu życia i o tym, co ona nam może zrobić, dlaczego warto mieć ją pod kontrolą, dlaczego w ogóle warto zwracać na nią uwagę. Ja nie jestem doradcą finansowym, ja nie jestem um, osobą związaną w jakikolwiek sposób właśnie ze światem finansów. Ja jestem humanistką <laughs> i tak powiem Wam, że z poziomu właśnie humanisty będę mówić o tym, czym jest ta inflacja, więc jeśli tutaj użyję jakichś niepoprawnych słów, to nie gniewajcie się na mnie. Chodzi mi po prostu o to, żeby powiedzieć Wam, jak ja rozumiem tą inflację stylu życia i jak ja utrzymuję ją w ryzach właśnie jako taki człowiek niezwiązany z finansami. Jeśli ktoś z Was, moi kochani słuchacze, potrafi to lepiej wytłumaczyć, używając jakichś mądrzejszych terminów, to zapraszam oczywiście do komentowania, bo pamiętajcie, że dla mnie miejsce tutaj tego podcastu to jest takie miejsce, w którym się wymieniamy wiedzą, doświadczeniami, uczymy się od siebie nawzajem i tworzymy taką właśnie wspierającą się społeczność zorientowaną właśnie na, na swój rozwój osobisty, na poprawę jakości swojego życia.
Okej, no dobra, to już powiedziałam cały ten wstęp. Ja postaram się nie gadać za długo, bo ostatni ten odcinek czwartkowy wyszedł mi jakiś nieprawdopodobnie długi. Nie chciałabym Was tutaj aż tak bardzo yy, <laughs> absorbować swoimi pogadankami. Więc dzisiaj postaram się mówić krócej i bardziej zwięźle. Czym jest ta inflacja stylu życia? Generalnie to jest coś takiego, że w momencie, w którym zaczynamy zarabiać więcej, to zaczynamy również wydawać więcej. Czyli na przykład, jeśli tam wcześniej ktoś zarabiał trzy tysiące i nagle dostał, i, i żył tak z tymi trzema tysiącami normalnie, i teraz dostał podwyżkę i zarabia trzy i pół, no to z, tak jakby na logikę ma pięćset złotych więcej i on od razu znajduje zastosowanie i wydaje te trzysta złotych, te pięćset złotych więcej, zamiast właśnie na przykład je oszczędzić. I w ten oto sposób dochodzimy do takiej sytuacji, że niezależnie od tego, ile byśmy nie zarabiali, to i tak nie będziemy w stanie nic odkładać, ponieważ nasze wydatki będą goniły nasze zarobki, więc nawet są takie sytuacje, ja znam sporo niestety takich osób, które zarabiają bardzo duże pieniądze, to znaczy okej, może to są duże pieniądze dla mnie, bo to jest po kilkadziesiąt tysięcy złotych miesięcznie, no i mają, słuchajcie, kredyty i to takie konsumpcyjne, a nie jakieś inwestycyjne, nie jakieś na, na, na biznesy, tylko takie, wiecie, na, na, na kolejne wakacje, czy tam na kolejne auto, mają właśnie samochody w leasingach, co też jest posiadaniem kredytu. No, ale wracam do tej inflacji stylu życia, bo dlaczego ona jest taka właśnie niebezpieczna? No przede wszystkim dlatego, że niezależnie od tego, ile zarobimy, to tyle wydamy, w związku z czym nie jesteśmy w stanie budować sobie poduszki bezpieczeństwa finansowego, nie jesteśmy w stanie robić sobie żadnych oszczędności, a przez to też nie mamy takiego buforu bezpieczeństwa, że w razie jakby się coś stało, nie daj Boże, nie wiem, byłaby potrzebna, nie mówię, że tutaj nawet realizowanie jakichś marzeń, że ktoś chce pojechać na wakacje, ale na przykład, nie wiem, byłaby potrzebna jakaś operacja, która nie jest refundowana w Polsce, albo żeby, żeby właśnie ratować czyjeś zdrowie, na przykład bliskich, trzeba by było pojechać za granicę, bo w Polsce nie ma takich możliwości, albo trzeba by było udać się po prywatną opiekę medyczną, no to w momencie, w którym nie mamy tych oszczędności, nie jesteśmy w stanie tego zrobić. I dla mnie właśnie pieniądze, które są oszczędnościami, to są takie pieniądze właśnie Po to, żeby zapewnić sobie bezpieczeństwo, żeby zapewnić sobie takie poczucie, że oczywiście w jakimś tam stopniu, ale w pewnych sytuacjach jestem w stanie reagować szybko, jeśli na przykład ja albo ktoś z moich bliskich potrzebowałby jakiegoś drogiego leku, czy jakiegoś dłuższego leczenia, czy nie mógłby pracować i no powiedzmy, że tam to te środki wypłacane z L cztery nie byłyby w stanie pokryć jego potrzeb związanych z leczeniem, no to właśnie na, na to te pieniądze z oszczędności mogłyby pójść. Czyli dla mnie te oszczędności to jest poczucie bezpieczeństwa, ale oczywiście dla innych osób one mogą być czym innym. Dla Ciebie oszczędności mogą być synonimem jakichś fantastycznych wakacji albo zakupu jakiejś rzeczy, o której po prostu marzysz, która jest realizacją Twojego marzenia. I dlatego właśnie uważam, że warto jest mieć oszczędności, warto jest mieć takie pieniądze, do których po prostu możemy sięgnąć w każdej chwili i zrobić z nimi to, co potrzebujemy z nimi zrobić, no bo je po prostu mamy, tak? I nie zależymy od tego, że ktoś nam udzieli tego kredytu, czy też nie. No i teraz jak walczyć z tą inflacją stylu życia? <laughs> Przede wszystkim tutaj ważne jest w ogóle, żeby zauważyć, że ma się taką tendencję do wydawania takich kwot, jakie się zarabia i nie odkładania. To jest w ogóle pierwszy krok, zawsze to jest świadomość. Drugi krok, taki bardzo ważny, to jest działanie trochę na przekór temu schematowi, w którym wielu z nas tkwi. Ja tutaj oczywiście też w tym tkwiłam, że dużo ludzi ma tak, i ja też tak miałam, że oszczędzam to, co mi zostanie. I w ten sposób bardzo ciężko jest oszczędzać, a już na pewno bardzo ciężko jest oszczędzać jakieś tam większe kwoty niż, nie wiem, dwadzieścia złotych czy pięćdziesiąt złotych miesięcznie. Żeby tak naprawdę realnie oszczędzać na jakiś większy cel, to warto jest oszczędzać w taki sposób, że oszczędzamy najpierw, czyli najpierw na początku miesiąca, czy tam wtedy, kiedy dostajemy jakieś wynagrodzenie, jakieś pieniądze, ustalamy sobie, że na przykład tyle i tyle procent naszego wynagrodzenia przeznaczamy na oszczędności. Tą decyzję o wysokości procentowej tej kwoty możemy podejmować każdorazowo, w każdym miesiącu, czyli w taki sposób bardziej fleksyjny, albo możemy też ją podejmować raz, po prostu zawsze tyle samo, na przykład tam, nie wiem, dziesięć, piętnaście procent, tyle ile chcemy, tyle ile możemy, tyle ile czujemy, że będzie ok.
I po prostu te środki od razu tego samego dnia najlepiej jest przelać na dodatkowe, osobne konto, na przykład konto oszczędnościowe, do którego nawet nie mamy żadnej karty, w związku z czym, żeby wyjąć z niego pieniądze, możemy to zrobić oczywiście przelewem, no ale to już jest, wiecie, dłuższa kombinatoryka, bo to trzeba zrobić przelew na to konto, takie normalne do użytku codziennego i potem dopiero z tego konta wypłacić. Jest to trudniejsze niż po prostu zapłacenie kartą. Poza tym plus takiego dodatkowego konta jest taki, że my jak wchodzimy na to swoje konto podstawowe, na ten rachunek taki bieżący, to nie widzimy środków, jakie mamy do dyspozycji na tamtym drugim koncie. I niektórzy ludzie robią to sobie w dwóch różnych bankach, dzięki temu no w ogóle jest jeszcze trudniej zobaczyć te środki. No ale jak najbardziej można też sobie zrobić po prostu dodatkowe konto oszczędnościowe w tym banku, w którym macie rachunek i, i tyle. To jakby zależy od Was, co jest dla Was wygodniejsze, natomiast tu zasada kluczowa, ta podstawowa jest taka, żeby po prostu na początku, jak tylko dostaniecie jakieś pieniądze, zdecydować od razu, jaka procentowa część tej kwoty ma zostać przekazana na Wasze konto oszczędnościowe. Punkt numer dwa, który warto zastosować, to jest przestać bazować wydatki na zarobkach, czyli znowu wrócę do tego przykładu trzech tysięcy złotych, bo ja myślę, że on jest tu w, w Polsce takim dosyć obrazowym przykładem. Jeśli zarabiamy trzy tysiące, to myślimy sobie, że możemy wydać trzy tysiące, ale jeśli my na przykład odłożymy z tych trzech tysięcy trzysta złotych, no to wiemy, czyli te dziesięć procent, no to wiemy już, że w danym miesiącu możemy wydać dwa tysiące siedemset złotych i tego się trzymamy. Jakby mamy taki budżet i tego się trzymamy i nawet wtedy, jeśli wszystko wydamy, czyli równo te dwa tysiące siedemset, to i tak będziemy mieć z tyłu głowy taką wiedzę, że w tym miesiącu udało nam się zaoszczędzić dziesięć procent naszego dochodu. I to jest bardzo ważne, bo ja u siebie zauważyłam taką rzecz, że jak wcześniej oszczędzałam właśnie nie odkładając od razu y, tych pieniędzy, to miałam coś takiego, słuchajcie, że cały czas myślałam sobie w ciągu miesiąca, że muszę oszczędzić, że muszę oszczędzić. I tak było, wisiało nade mną. I ja czułam na plecach oddech tej potrzeby oszczędzania i przez to też pozbawiałam się dużo radości życia, ponieważ no cały czas miałam z tyłu głowy, że muszę oszczędzić, muszę oszczędzić. I potem kończyło się tak, że ja byłam tym tak zmęczona, tak sfrustrowana, że wydawałam na jakąś głupotę, na jakąś zachciankę y, totalną, bez sensu, pieniądze, bo byłam tak zmęczona tą tym przymusem, który sobie sama ustaliłam, że właśnie muszę oszczędzić, więc przestrzegam przed tym, bo to jest naprawdę niefajne. No i też kontrproduktywne. Kolejny podpunkt, kolejna rzecz, którą warto jest zrobić, to jest przestać żyć od wypłaty do wypłaty. Oczywiście ten punkt wiąże się z tymi dwoma poprzednimi. Co ja przez to rozumiem? W momencie, w którym znowuż wydajemy tyle, ile zarabiamy, to żyjemy od wypłaty do wypłaty. Ja znam osoby, które w tym czwartym, powiedzmy, tygodniu od wypłaty, no to już naprawdę stoją cienko z kasą, bo po prostu wszystko, wszystko wydały. I gdyby im wtedy coś takiego, jakiś taki nieprzewidziany wydatek wyskoczył, który po prostu musiałyby zrobić, no to albo musiałyby pożyczyć te pieniądze, albo musiałyby ten wydatek odłożyć. I wiecie, czasami niektóre wydatki można odłożyć, na przykład pralkę można kupić w kolejnym miesiącu. No tylko że jeśli nie mamy tych oszczędności, to jaka to jest różnica, czy kupimy tą pralkę na raty w tym miesiącu, czy w następnym, skoro i tak ona będzie cały czas pralką na raty. Ale są też takie wydatki, na przykład są to wydatki związane ze zdrowiem, których nie można po prostu odłożyć. No i wtedy co? Więc życie od wypłaty do wypłaty dla mnie w moim odczuciu jest um, takim życiem bardzo <laughs> ryzykownym. I ja bym się na coś takiego naprawdę nie porywała, bo to również generuje bardzo dużo niepotrzebnego stresu. A my już w naszym życiu mamy taką masę stresu, że dodawanie sobie jeszcze takiego darmowego stresu to zupełnie nie, nie dla mnie. I teraz kolejny podpunkt, jeśli chodzi o tą walkę z inflacją stylu życia, czyli o to, żeby zostać na tym samym poziomie, na którym się było, mimo tego, że na przykład zarabia się więcej, mimo tego, że na przykład, nie wiem, jeśli pracujecie jako freelancerki, to to jest wyjątkowo dobry miesiąc i teraz macie mm, jakieś dodatkowe zlecenia, których się nie spodziewałyście i tak dalej. To ważne jest, żeby pozostać na tym samym poziomie wydatków, na którym się było, wtedy, kiedy ten nasz styl życia był oparty o nieco inne kwoty. I w ten sposób bardzo łatwo jest robić sobie te oszczędności. Dlaczego? Dlatego, że wszyscy jesteśmy ludźmi i wszyscy lubimy to, co jest lepsze, droższe, bardziej komfortowe, bardziej luksusowe. No, wiecie, wiecie o co chodzi. I naprawdę trudno jest się z lepszego przyzwyczaić do gorszego. I w ogóle trudno jest podjąć taką decyzję, że z czegoś lepszego, czegoś bardziej komfortowego, przenosimy się do czegoś gorszego. Natomiast jak już jesteśmy w, w takiej, no powiedzmy, mniej komfortowej sytuacji i jesteśmy do niej przyzwyczajone, to czy my w niej jesteśmy tylko w tym miesiącu jeszcze, czy przez kolejne pół roku kosztem właśnie zbudowania sobie tej poduszki bezpieczeństwa, to nie ma w zasadzie znaczenia, no bo my już jesteśmy do tego przyzwyczajone. Natomiast ja myślę, że to jakby osoby znające się na motoryzacji będą bardziej czuły. Ja to powiem na przykładzie, na przykład jeśli ja mieszkam w kawalerce, to ja jestem przyzwyczajona do tego mieszkania w kawalerce i oczywiście, że chciałabym mieć mieszkanie dwupokojowe, bo chciałabym mieć osobną sypialnię. No ale nie mam takiej osobnej sypialni, mam, mam kawalerkę, jestem do tego przyzwyczajona. Ale w momencie, w którym miałabym mieszkanie dwupokojowe i musiałabym się przenieść do kawalerki i nie mieć tej sypialni i nie mieć tego wygodnego łóżeczka, to byłoby mi bardzo, bardzo z tym źle i bardzo bym się źle psychicznie z tym czuła. Dlatego właśnie, gdybym już, powiedzmy, upgrade'owała swój styl życia do posiadania tego dwupokojowego mieszkania, no to wtedy na pewno nie chciałabym wrócić do tego niższego poziomu jakości życia, jakim jest po prostu mieszkanie w mniejszym mieszkaniu. Myślę, że na przykład to samo może się tyczyć samochodu, to samo może się tyczyć wielu, wielu innych rzeczy. Jeśli no na przykład przyzwyczaimy się do tego, że jemy w jakiś określony sposób, na przykład mamy dietę wysokobiałkową, która wiadomo, że jest dietą droższą niż dieta wysokowęglowodanowa, no to trudno nam się będzie znowu przestawić na tą wysokowęglowodanową, tym bardziej, że no na przykład ja znowu mogę powiedzieć, że na wysokowęglowodanowej mam dużo mniej energii, dużo gorzej się czuję, jestem bardziej ospała i to nie jest kompletnie mm, sposób odżywiania dla mnie. Mam nadzieję, że na tych przykładach dobrze zilustrowałam to, co chcę powiedzieć, jeśli chodzi o to przyzwyczajenie się do lepszej jakości i niechęć do wrócenia do gorszego. I tu słuchajcie, nie ma w tym nic złego, nie jest to jakieś egoistyczne czy coś w tym stylu. No po prostu tak jest, wszyscy dążymy do rozwoju, wszyscy dążymy do tego, żeby było nam w życiu lepiej i nikt nie chce z wyższego schodka schodzić schodek niżej, jeśli chodzi o ten komfort życia codziennego. Rozgadałam się, więc już dobijam do brzegu. Mam nadzieję, że ten odcinek był dla Ciebie inspirujący. Napisz mi proszę w komentarzu, jak to jest u Ciebie z tą inflacją stylu życia, czy trzymasz ją pod kontrolą, czy te rady, które tutaj, którymi się tutaj z Tobą podzieliłam, są dla Ciebie inspirujące, interesujące. Jestem bardzo ciekawa. Życzę Ci oczywiście, jeśli taki jest Twój cel, żebyś była w stanie jak najszybciej odłożyć tyle pieniędzy, ile potrzebujesz, żeby stworzyć taką poduszkę bezpieczeństwa finansowego, jaką chcesz zbudować. Wszystkiego najlepszego.